Hej, hej, ja jestem Frontside, witam was poranną kawą przed 12 parę minut, bodajże 5. I zapraszam na meczyk. Na meczyk piłki nożnej w wykonaniu czołgów. Czyli nowa dostępna opcja w World of Tanks przygotowana przez Wargaming z okazji Mistrzostw Świata w piłce nożnej. Prawdopodobnie się już tym bawiliście, a ktoś się nie bawił i się dziwił, do czego ten czołg służy, a nie miał odwagi nim pojechać, no to właśnie do tego. Jest to po prostu, jak napisałem w newsie, gra w gałę. Stara, dobra, jak widzicie, wydaje się dosyć prosta, ale taka nie jest. Tutaj piękny pierwszy gol dla nas, może odnośnie zasad. Gramy do 3 strzelonych goli albo do końca czasu, a czasu mamy 7 minut od rozpoczęcia walki. Możemy piłkę oczywiście popychać naszym czołgiem, możemy do niej strzelać, a także mamy prawo zdejmować gąski przeciwnikom. I w sumie o zasadach to było na tyle. Wiadomo, dwie bramki. Strzelamy do bramki przeciwnej, nie do swojej, bo samobóje także się liczą. I po prostu trzeba grać. Jednak zgranie tu ma bardzo dużą zasadniczo... Są dwa plusy tego, co można później wykorzystać. Po pierwsze, nauczymy się strzelać do ruchomych celów. Jeżeli ktoś jeszcze tego nie opanował, no to jest jak najlepszy moment, bo takiego małego celu jak piłka nie znajdziemy prawdopodobnie w wocie. Do tego możemy nauczyć się ściągać ludziom gąski w locie, w biegu. A trzecia rzecz to zgranie zespołowe. I jak widzieliście tą pierwszą bramkę, z Karolem zblokowaliśmy dwóch przeciwników. Piasek wjechał środkiem i po prostu strzelił. Tutaj piękne podanie. I niestety dlatego potrzebujemy gier zespołowych, żeby się nauczyć, żeby się nie wjeżdżać. No, to by było tyle odnośnie zasad i tego, co można tutaj robić. Ale uwaga, tak, to będzie mój gol. Piękne dośrodkowanie, dostałem pod samą w pole karne i strzał z pola karnego. Epickie. Odnośnie minusów, piłka gdy pojawia się na środku i strzeli do niej przeciwnik, tak jak tutaj, tylko nie jeden, a dwóch, trzech, to piłka leci prosto do bramki i nie ma możliwości jej zasłonić. Chyba że jak robimy tak jak tutaj z Karolem, że wszystko byleby ta piłka zmieniła kierunek na ten od bramki. Wybijamy piłkę jak najdalej od naszej bramki, żeby nie było zbyt dobrego strzału. Jak widzicie, to jest jeden przeciwnik, reszta dopiero gdzieś jedzie, czaiła się na to, żeby strzelać. Ściągamy gąskę i blokujemy strzał przeciwnika. No, teraz odnośnie minusów może zacznę. Wielkim minusem jest fakt, że jak tutaj, może tutaj akurat się udało, ale w momencie, gdy weźmiemy piłkę między 2-3 czołgi, zblokujemy się przy narożniku, to nie ma szansy jej wybić. Ta piłka tam będzie. Tutaj nie miała sytuacja pod naszą bramką. Jakoś tyłem zahaczyłem na szczęście.
I nie ma możliwości jej wybić i jeżeli ktoś nie odpuści, zazwyczaj to my odpuszczamy. Zazwyczaj, bo nie zawsze, ale w większości przypadków my odpuszczaliśmy. No to niestety możemy tak stać przez cały dzień. Tutaj następna dobra akcja. Piasek pojechał za Karolem, Karol dostał gąskę, Piasek wziął na się fokus ostrzału, tam ci ładują 8 sekund. A ja mam możliwość wbicia piłki do bramki. I tak oto wygraliśmy meczyk. To oczywiście na tyle, bo jeszcze nie skończyłem gadać tego, co miałem do powiedzenia, bo jeszcze nie powiedziałem. Więc odpalę następną. Po kolei lecimy. A skończę gadać. No więc. To jest następny minus. Jak mówię, narożniki i fakt, że możemy strzelić bramkę z połowy boiska. A trzecim minusem jest... Są właśnie te gąsienice. Czas, ilość gąsienic, które możemy ściągnąć. Co prawda tutaj mamy reload 8 sekund, a naprawiamy gąsienicę bodajże 3 albo 4. Nie pamiętam, jak to jest. Jednak to i tak jest za dużo. To jest naprawdę za dużo, bo tę gąsienicę, jeżeli lecę z piłką sam, to nie ma możliwości, żebym tej gąsienicy nie stracił. I przez to gra trochę traci odnośnie takiej właśnie zabawy tymi czołgami, bo te czołgi w sumie no teraz tyle się przydają, żeby w tym rogu stanąć i się przepychać. A tak używamy swoich armat, no i dlatego mogliby trochę to zmienić i ten czas mógłby być trochę dłuższy przeładowania. Nie byłoby takich randomowych, tylko ludzie by musieli wjechać jednak z tą piłką do bramki. Tutaj słabe rozpoczęcie z naszej strony i będzie niemiło pod naszą bramką. To by było tyle odnośnie minusów. Więcej minusów, szczerze mówiąc, nie zauważyłem. Gra w żaden sposób nie jest zbugowana. Piłka lata jak chce. Oczywiście piłkę też można wybierać do góry, jeżeli odpowiednio trafimy. Później nawet chyba to pokażę. Co mi się podoba? To teraz zablokuję, niech tam się coś dzieje. Narożniki są zasypane, bo wiadomo, jeżeli piłka by trafiła do rogu, to nikt by jej nie wyciągnął. Więc jak widać, ktoś to testował i przewidział, że jednak ta piłka kiedyś tam wpadnie. Chyba ktoś tam nie strzelił. <clears throat> Co mi się jeszcze podoba, to graficzna strona tego boiska. Przepraszam. Na pewno te dziury w bunkrze są bardzo klimatyczne. Mówię, tylko brakuje tam krwi na ścianach, tak? Bo nie pytam, po co są te dziury. Bardzo fajnie wyglądają, mówię, tutaj wystające... Jezus. Zapomniałem. Zbrojenie naszej bramki. Taki typowy bunkier, tak? Oświetlenie, także klimatyczne, takie wojenne, umiejscowione w taki dosyć, dosyć fajny sposób. Betonowe dookoła ogrodzenia malowane na kolory drużyn. No graficznie wygląda to świetnie, co by nie mówić. Nie dość, że zmieścili to na Himmelsdorfie, co ja nigdy nie myślałem, że to jest tyle miejsca do tego, żeby boisko stworzyć. Jakoś nigdy tak nie patrzyłem, że naprawdę ile tu jest tego wolnego terenu na środku. Może wrócimy już. Tak, to no, wydaje się naprawdę gigantyczny teren i Graficznie na pewno przygotowali to fajnie. Jeżeli chodzi o samą rozgrywkę, to w sumie nie mam nic do zarzucenia. No, nie wiem, co jeszcze mogliby sędziego wprowadzić, faule i karne. Wolne, karne, spalone, nie wiem, co nie tylko. Ale tak to... Będzie gol, będzie gol. Ale tak to poza sama rozgrywka jest naprawdę fajna. Wiadomo, że człowieka może to znudzić po pewnym czasie, no ale no... To tak jak było z Karlem. Ja 8-bitowego Karla uważałem za mistrzostwo świata. Naprawdę. No i tutaj dostajemy następną minigierkę, która jest dobra. No, naprawdę dobra i sobie wyobraźcie, mamy bitwy historyczne, które nie wiem, czy graliście, czy gracie, czy coś, bo ostatnio jak próbowałem tam wejść, no to przez bite 30 minut nie znalazło mi do drużyny do bitwy historycznej. Czyli widać, to się nie sprawdziło. A co by, gdyby zostawić, powiedzmy, zamiast tych bitw historycznych, które jak widać się nie sprawdzają, takiego Karla albo takie meczyki, albo oba. Mamy ciężki dzień w wocie, tak? Jeździmy dobrze, ale stado pomidorów u nas nic nie robi. No mamy nerwa tak zwanego, tak. Bardzo mało znanego <laughs> nerwa. Każdy używa zamiennika przez W pisanego. No i mamy ciężki dzień, tak, i wchodzimy, a dobra, dawajcie, pogramy sobie jedną, przejdziemy meczyk, bo już nie mam nerwów do tego, nie? I tu nagle taka totalna radocha, bo ja nie powiem, jak ja jeździłem, cieszyłem się jak dziecko, po prostu na tesie krzyczałem, podaj, nie wiem co nie tylko i bawiłem się w najlepsze, śmialiśmy się i naprawdę takie dozowanie, no Karl miał podobną zasadę działania, tak? I no naprawdę, naprawdę fajne to było. Tak, teraz jest ten meczyk i zamiast bitw historycznych, które może i są w jakiś tam sposób historyczne i w jakiś tam sposób mogłyby być zrobione według mnie lepiej, bo są po prostu nudne. Tak, to jest dynamiczna, fajna gierka, przez której 7 minut twojego życia ucieka ci niemiłosiernie szybko, że nawet ciężko w pewnym momencie zdaję sobie sprawę, że kurde, godzina minęła, ja przejechałem dopiero 5 meczów, tak jak my to wczoraj robiliśmy, nagle 12 nas została. No nie wiem, no. Według mnie chyba lepiej jakby dali nam coś takiego zamiast... Jak się przyczepiam do tych bitw historycznych, <clears throat> przepraszam, no to chyba jednak wolałbym mieć te meczyki tego Kadla. Po prostu o wiele bardziej klimatyczne, o wiele ciekawsze i o wiele śmieszniejsze, no. Jak jeździmy na randomach, to bardzo często śmiejemy się, po prostu bawimy. Wiadomo, są dni, w których nam nic nie idzie i się irytujemy, gol, gol. I się irytujemy, że nam nie idzie, ale są dni, w których po prostu 100% gra to 90 parę i robimy co chcemy i po prostu bawimy się w najlepsze. Bo mamy do tego dobry dzień, bo nam po prostu gra idzie i nie mamy zamiaru się denerwować na grę. Tak samo tutaj, taki to wyluzowanie. Jakby nie było, w tej chwili mamy już 2-0 na cały czas meczu, zaraz ja będę taranował przeciwnika. Wygląda to przepisko. <laughs> Szkoda, że przeciwnicy nie mogą ginąć, nie? Wtedy zmiana, wchodzi następny, się loguje do gry i... Ale za dużo by strzałów leciało, to nie sądzę, że ktokolwiek piłki by dotknął. Ale widać, minimapka nawet w kształcie boiska, no po prostu przygotowanie, trzeba pochwalić zespół Wargamingu za przygotowanie tego. Bo naprawdę wygląda fajnie i ciekawie. Sam tryb, nie ma za dużo graczy, no, naprawdę 3 na 3 jest wystarczający na ten teren. Nie wiem, co jeszcze mogę dodać. No jak mówię, no dla mnie przefajna rzecz, która lepsze to niż czasami dostawaliśmy czołgi pierwszego, tam, nie wiem, drugiego, trzeciego tieru. Nie powiem, że nie był to fajny prezent, bo miejsce w garażu zawsze cieszy. Ale to miejsce w garażu, jeżeli będę chciał, no to po prostu sobie kupię, tak? Ja wiem, że nie każdy sobie tam wydaje kasę na tą grę, no ale czasami, nie wiem, kupujemy CD Action, ktoś tam kupuje, albo czasu do czasu kupić sobie CD Action z jakąś grą, będzie kod do WOTA, poczeka na promocję i ma za tam, nie wiem, 1250 golda, czyli tam dają, no to ma w tej chwili 9 miejsc, nie chcę, nie, 8 miejsc po promocji będzie miał. No to nie wiem, no dla mnie, ja wolę, żeby dodawali mi coś takiego, gdzie mogę się chwilę pobawić, niż dawali jakieś bonusowe złote czołgi, które się do niczego nie nadają. No bo po prostu jest to, nie wiem, ciekawsze? Zabiera trochę więcej czasu i cóż, takie moje zdanie. Jak wam się to podoba, napiszcie na pewno, bo ja miałem wczoraj niemiłosierną frajdę, jak tylko wszedłem, to jedziemy, jedziemy, gramy w piłkę, gramy w piłkę. No i się w końcu chłopacy, uwaga, będzie dobra akcja, to mogliśmy wygrać tak ten mecz, tylko proszę, lewy platform Sainz. On jest prawonożny, dlatego prawogąskowy, więc z lewej mu tak nie idzie jak z prawej. No, ale mówię, <laughs> no co za przyjemność, tak się cieszy, ktoś biegnie za tą piłką, leci, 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 jedzie za nią i tak fuch, pojechana gąska. No więc sama przyjemność w czystej postaci. I polecam grę ze znajomymi, bo tak na randomów to faktycznie jak zwykle jak my nie przegrywamy, tylko randomy. A ze znajomymi jednak nie ma na kogo rzucić. Albo w sumie to zawsze rzucam na znajomych. No nie wiem, ale ze znajomymi jest o wiele lepsza zabawa. Wiem, bo jeździłem tak i tak. No nic, to było na tyle. Zapraszam wam do jazdy, może spotkam was jako swoich przeciwników, a wtedy się rozstrzygnie, kto jest lepszy. No a póki co, na razie dziękuję za oglądanie i smacznej porannej kawy o godzinie 12:20, nie wiem, która to jest. Na razie, hej.